Szczęść Boże, Krystyna Mazuryk. No w tej chwili Krystyna, ponieważ jestem wdową. Należeliśmy do ruchu razem z moim mężem Henrykiem, który od ośmiu lat nie żyje. Do ruchu zaprosił nas ksiądz Leszek Pankowski. Byliśmy wtedy w parafii Maksymiliana Kolbe. Nasz syn Paweł szedł wtedy do bierzmowania, no i z racji kontaktu choćby z tego, że przygotowywał go do bierzmowania, zaprosił nas no, na takie spotkanie do siebie na parafię. Było tam kilka małżeństw, które już należały do ruchu. Nie do końca wiedzieliśmy, jaki jest cel tego spotkania i dlaczego zostaliśmy zaproszeni, no ale skoro ksiądz prosi, to nie mogliśmy odmówić, poszliśmy. W ten sposób znaleźliśmy się w ruchu. To wtedy to, to było trzydzieści sześć lat temu, więc te struktury były takie luźne, nie do końca jakby informowano nawet o celach ruchu, o, o, no po prostu spotkanie rodzin, no co, co było dla nas w jakiś tam sposób trochę ambicjonalne, no bo skoro ksiądz nas zaprosił. Pierwszymi naszymi animatorami byli Ela i Witek Kowalczykowie. Bardzo jakby długo należeli do, do tego kręgu, z tym, że wtedy był jeszcze też taki, no ksiądz Pankowski y, dzielił kręgi. Potem to się wszystkie te struktury też tak y, jakoś usztywniały, że no ma się należeć do jednego kręgu. A on wtedy y, no, trochę inaczej nas prowadził, ale bardzo ofiarnie. Pierwsza nasza oaza to było Krościenko. Zostaliśmy tam właśnie przez Różańskich skierowani. Była to oaza drugiego stopnia, my nie mając pierwszego, ale, no, ale tak zostaliśmy skierowani i byliśmy. Syn ten najmłodszy miał dziesięć lat, więc było to jakieś trzydzieści cztery lata temu też. Później byliśmy na oazie w Rzymie, na takiej ogólnopolskiej. To była oaza trzeciego stopnia. Byliśmy potem na jedynce w Rudniku nad Sanem, czyli Ta kolejność była w naszym przypadku zupełnie inna. No ale teraz jeszcze powiedzmy o sobie, o naszych rodzinach, więc oboje pochodzimy z rodzin katolickich, z tym, że no to był taki, że tak powiem, katolicyzm jak w większości. Była msza, były sakramenty, ale takiego bliższego kontaktu z Panem Bogiem myślę, że zarówno ja, jak i mój mąż nie odczuwaliśmy. On był długo ministrantem, ale ja nie pamiętam, żeby u nas w domu nawet było Pismo Święte. Chyba nie. Z Pismem Świętym dopiero zetknęliśmy się w ruchu. Trochę poprzez nasze dzieci, bo ten starszy syn należał do Zawiszaków i też ksiądz taką formację trochę dla rodziców zaczął prowadzić, a potem już właśnie poprzez ruch. Nasza posługa jako pary diecezjalnej to są lata dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt siedem. Wtedy no w jakiś sposób powierzał nam to biskup Bolesław Pylak, ale, ale to wtedy też nie była taka jakaś oficjalna, tylko poszliśmy tam z Kowalczykami, ponieważ mówię, oni znali biskupa, no to, no to zostaliśmy tą parą diecezjalną. Wtedy byli Halinka i Jasio Dąbrowscy w kręgu centralnym i oni nas prosili o tą posługę. W tym czasie, kiedy my tę posługę pełniliśmy, to moderatorem diecezjalnym był ksiądz Jan Domański i później ksiądz no, świętej pamięci Wojciech Szlachetka. W takim w kręgu opiekunami to był no teraz profesor Chmielewski, wtedy mieszkał w naszej parafii i się nami zajmował. Potem jeszcze byli księża Chaciewicz Albert, Kępka Paweł, ksiądz Gonciarz, moderator diecezjalny ruchu. Obecnie jest to ksiądz Michał Puzio. Oczywiście ja po śmierci męża, no, z księdzem, z kręgiem przedyskutowałam to, czy, czy ja no, w jakiś sposób nie obciążam kręgu i czy, i czy powinnam należeć. No więc zarówno ksiądz Gonciarz, jak i krąg, no, przyjęli mnie z otwartymi rękoma, no i do tej pory należę. No myślę, że, że jakiś taki duży wpływ, może tylko przez moment wspomnę, na naszą formację miała właśnie siostra Jadwiga. My mieszkaliśmy wtedy w Lublinie, niedaleko parafii Maksymiliana.
Więc bywało, że przyjeżdżała do nas, nawet nie wtedy, kiedy byliśmy parą. Czasem nocowała. Była to bardzo taka oddana ruchowi osoba, bardzo taka przyjazna. I siostra, kiedy przyjeżdżała do Lublina, zawsze były te, przy tej okazji jakieś spotkania i siostra bardzo dbała o to, żeby wszystko było na spotkaniu tak, jak być powinno. Nie, to nigdy nie były takie spotkania towarzysko-modlitewne. Zawsze były formacyjne, ale na początku nie było też materiałów. Kiedy my byliśmy animatorami, to trzeba było sobie samemu znaleźć tekst Pisma Świętego, przygotować się z tego, żeby zaproponować coś. Poza tym jeszcze na ten czas, kiedy my byliśmy parą, to te struktury takie oficjalne były dopiero tworzone. Wtedy dzieliło się na rejony. To wszystko było no tak w biegu robione, ale jeśli chodzi o spotkanie, to siostra zarówno na rekolekcjach, jak i kiedy przyjeżdżała, to jakieś tam przy parafii tej czy tej były spotkania, to siostra bardzo zwracała uwagę na to, żeby, żeby to było tak, jak ma być. Godzina, godzina, godzina. Była to osoba, która po prostu żyła spotkaniem z rodzinami. Ona w życiu miała wiele jakichś tam sytuacji takich zdrowotnych, kiedy wydawało się, że, że no już się nie podniesie. I przyjeżdżamy na rekolekcję, a siostra zdrowiutka, wesoła. Także mówię, to była osoba, która żyła tym, kochała rodziny. Sama no, tej rodziny własnej nie miała, ale, ale naprawdę czuło się, że, że jej zależy na tym, żeby rodziny się formowały, żeby ruch się rozwijał. Kiedy się wszyscy przedstawiali, siostra miała różaniec w ręku. Na koniec ogłaszała, ile, ile jest uczestników. Myślę, że, że ktokolwiek będzie dawał <clears throat> świadectwo, kto znał siostrę, to, to naprawdę była to osoba, która do końca życia ruchem żyła i bardzo dbała o to, żeby, żeby było wszystko tak, jak ma być. Był taki zwyczaj, dzieci mieliśmy jeszcze nieduże, więc jeździliśmy oddzielnie. Zwykle panowie gdzieś tam jechali dalej, natomiast kobiety jechały zazwyczaj do Nałęczowa, na Jabłuszko. No i tam były Zazwyczaj był to pierwszy czy drugi stopień, ale przeżywaliśmy go raczej oddzielnie. Po prostu wtedy jedno zostawało z dziećmi, a, a drugie jechało na rekolekcje. Ja osobiście uważam, że to jest najlepsze miejsce dla małżeństw, pośrednio dla rodzin, ponieważ jeśli rodzice się formują, to nie może tak być, żeby dzieci tego nie odczuły. Myślę, że jest to wspaniały ruch zresztą. Ja może rzadko jestem, ale kiedy patrzę, nawet jak był czas pandemii, przez internet można było być na tych spotkaniach, a byli już ludzie i fizycznie. Ja się cieszę, że jest tyle małżeństw z małymi dziećmi, że są czasami tłumy. Teraz to wszystko jest takie już no, poukładane formalnie. Myśmy troszkę tak na żywioł jeszcze. No tak, tak było po prostu. Ale czy, czy lepiej teraz, czy gorzej, to, to ja już w to nie wchodzę. Takie były czasy. Jak był ten ksiądz Dołba, tośmy wtedy dopiero dzielili rejony. Dopiero ustalało się księży, którzy się będą rejonem zajmować. Zawsze było, chyba teraz też jest trudno o posługę. I o to trzeba się modlić. Bardzo często było tak, że na przykład ksiądz będzie posługiwał na oazie. No po czym zajeżdżamy, jak ksiądz mówi, słuchajcie, ale ja nie wiem, czy ja będę tutaj, bo w naszej diecezji w czerwcu zmieniają. No i ksiądz nie może się jakby zdeklarować, że na pewno będzie mógł. Mąż od ośmiu lat nie żyje, więc ja się tutaj znalazłam w Świdniku, a należę do, do kręgu przy parafii Maksymiliana Kolbe.